Oficjalnie przy tym round table, okrągłym stole, jak widać, w biurze Prawa i Sprawiedliwości w Gostyniu. To moja kolejna wizyta w tym mieście. Dzisiejszy briefing prasowy jest z udziałem również pana Marka Sowy, mojego kolegi z listy Prawa i Sprawiedliwości w wyborach europejskich. Za chwilę po tym spotkaniu z Państwem będę spotykał się wraz z panem radnym wojewódzkim, z panem burmistrzem Jerzym Kulakiem, ponieważ uważam, że należy ponad podziałami politycznymi rozwiązywać sprawy społeczności lokalnych i choć różni nas bardzo wiele, to na pewno, jeżeli będę ja osobiście jako europoseł, a może my dwaj jako europosłowie, pomóc władzom miasta, zwłaszcza gdy chodzi o kwestię obwodnicy, to ja i my będziemy to czynić. Przy czym nie będzie to jedyny temat rozmowy z panem burmistrzem, ponieważ odebraliśmy dzisiaj skargi od mieszkańców w kontekście toru kartingowego, który tu istnieje, a zwłaszcza poziomu głośności, ilości decybeli, które towarzyszą zawodom sportowym czy treningom. No i również to będzie też przedmiotem rozmowy z panem burmistrzem Kulakiem. Chciałem powiedzieć, że Gostyń jest obok Piły, Gniezna i Poznania jedną z ostatnich miejscowości, miast na finiszu kampanii wyborczej mojej. Nie tylko wielka aglomeracja jak Poznań, nie tylko pierwsza stolica jak Gniezno, ale również państwa, miasto. Chciałem też podkreślić, że jako europoseł będę starał się wspierać sprawy regionalne, ale też bardzo uczciwie mówię, żeby tutaj nikt nie robił nikomu wody z mózgu. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ile razy sprawy Wielkopolski stawały w ciągu tych 10 lat, kiedy ja byłem europosłem. Policzyłem to. Dwa razy. Dwa razy w ciągu 10 lat. Więc oczywiście Parlament Europejski to jest instytucja, żeby to było jasne i żeby nikt nie oszukiwał, wyborców.
To jest instytucja, która zajmuje się sprawami Unii Europejskiej i poszczególnych krajów, oczywiście Polski też. Sprawy regionalne tam są załatwiane rzadko, ale mając mandat europosła, oczywiście można z tego mandatu korzystać, wspierając, promując, lobując pewne sprawy ważne z punktu widzenia społeczności lokalnej. Gdy chodzi o obwodnicę, no, to jest taka trochę never ending story, niekończąca się opowieść. A wiem, że moi przyjaciele z Parlamentu Europejskiego, w tym pan poseł z Parlamentu Polskiego, no być może jestem prorokiem, wywróżyłem mu karierę, Janek Dziedziczak, pan poseł Jan Dziedziczak, składał w tej sprawie interpelację i też składał poprawki budżetowe, to najważniejsze. I to parokrotnie. Wiem, że koalicja rządowa, czyli posłanki i posłowie PO i PSL odrzucali propozycji przeznaczenia środków na obwodnicę w Gostyniu. Natomiast traktuję zapowiedź pana marszałka Woźniaka, kandydata do Europarlamentu, który zapowiedział, że obwodnica powstanie w ciągu najbliższych paru lat, jako, no przepraszam, ale element pewnej kampanii wyborczej. I oczywiście ja bym bardzo chciał, aby tak się stało, tyle że jeżeli przez szereg lat władze województwa nie potrafiły jako priorytetowej inwestycji, mimo zachęt ze strony naszych radnych, uczynić właśnie obwodnicy w Gostyniu, wokół Gostynia, to obietnice składane za minutę 12 tuż przed wyborami brzmią troszeczkę fałszywie. Choć oczywiście należy powiedzieć, sprawdzam i tego się domagać. I wreszcie na koniec, mówię to godzinę i kilka godzin przed ciszą wyborczą, chciałem powiedzieć, że, i mówię to po raz pierwszy publicznie, że w tej kampanii przejechałem około 16 tysięcy kilometrów po Wielkopolsce. Byłem, jeśli nie wszędzie, to niemal wszędzie. Miałem bardzo wiele spotkań w terenie. Na niektóre przychodziło 5 osób, na niektóre 10, ale na niektóre 300. To oczywiście, ale każdemu starałem się poświęcić dużo czasu. Myślę, że będę bardzo dobrym ambasadorem I Wielkopolski, i Polski w Parlamencie Europejskim. Chciałem podkreślić, że w Parlamencie Europejskim liczy się doświadczenie. Ja jestem tam od 10 lat, byłem trzecim Polakiem po Jerzym Buzku i Janie Olbrychcie wybrany jako przez takie międzynarodowe grono dziennikarzy i polityków eurodeputowanym roku. Tak było w roku 2008. Byłem najczęściej przemawiającym polskim europosłem w kadencji 2004-2009. W tej kadencji mam czwarte miejsce wśród polskich europosłów, a 26 miejsce wśród 766 europosłów, gdy chodzi o ilość raportów, sprawozdań, które są podstawą oceny pracy europosła. No, nie chcę tutaj pytać o rekordy, o to, ile raportów mają niektórzy europosłowie, którzy kandydują obecnie z Wielkopolski do Parlamentu Europejskiego. Nie będę wymieniał wszystkich nazwisk. Życzę im, żeby jak będą mieli szansę, żeby się poprawili w tej kwestii, bo ilość raportów zero to, delikatnie mówiąc, jest raczej zatrważająca. Zwłaszcza jak się jest w dużej grupie politycznej. A więc także jako były minister do spraw europejskich w rządzie Jerzego Buzka, myślę, że moje doświadczenie europejskie, a także fakt, że premier Kaczyński wraz z członkiem Prawa i Sprawiedliwości uznali, że mam być liderem listy PiS w Wielkopolsce i że będę skuteczną lokomotywą. Myślę, że to wszystko sprawi, że wyborcy, i to dla mnie najważniejsze, oddadzą na listę PiSu znacznie więcej głosów niż to było poprzednio. Przypomnę, w wyborach europejskich w 2009 roku aż 45% głosowało na Platformę, tylko 19% na PiS. Uważam, że dzięki aktywności, działalności, pracowitości mojej, pana radnego Marka Sowy i pozostałych ośmiorga kandydatów PiS, te proporcje się zdecydowanie zmienią. I na koniec jeszcze już kwestia czysto regionalna, ale bardzo ważna. To jest bardzo dziwna ordynacja do Europarlamentu. Dziwna, ale jest. Wiadomo, że przy wyborach do Sejmu w okręgu Leszno-Kalisz jest określona liczba mandatów, ona się nie zmienia w zależności od frekwencji. W wyborach do Europarlamentu ilość mandatów w okręgu, jest tych okręgów 13, zależy od frekwencji. I tak w 2004 roku było 6 europosłów Wielkopolski, frekwencja spadła 5 lat później i tych europosłów teraz jest 5. A więc apel do Wielkopolan, aby na te wybory poszli, abyśmy walczyli o 6 mandatów, a nie obchodzili się z 4, ponieważ Okręgi, które będą miały dużą frekwencję, ona jest spodziewana na przykład w Warszawie duża, na Śląsku, w Małopolsce Świętokrzyskim, mogą ten piąty mandat w Wielkopolsce zabrać lub też my komuś możemy zabrać i mieć 6 mandatów. Uwaga, według wszystkich wyliczeń ekspertów, specjalistów bezpartyjnych wynika, że szósty mandat w Wielkopolsce jest możliwy i to byłby prawdopodobnie drugi mandat Prawa i Sprawiedliwości. A to oznacza, że uwaga, jeżeli komuś leży na sercu interes regionu, to powinien wybory potraktować nie partyjnie i politycznie, od tego są wybory parlamentarne, ale właśnie w interesie regionalnym powinien zagłosować w wyborach europejskich na Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ to bardzo zwiększa szanse na drugi mandat dla PiS-u, ale co najważniejsze, może zdecydować o szóstym mandacie dla Wielkopolski. A więc głos na PiS oznacza prawdopodobnie szósty mandat, żeby było tutaj 6 mandatów, a nie 4. 6 jak 10 lat temu, a nie 5 jak przed 5 laty. I żeby głosować na PiS, bo wtedy jest szansa na ten szósty mandat dla regionu wielkopolskiego. Stąd też prośba o frekwencję jak największą i ten apel wspólnie z panem radnym kierujemy. Bardzo proszę.
Ja dodam jedynie tylko do tego, co tutaj pan europoseł powiedział. Jako radny sejmiku w najbliższy poniedziałek jest sesja sejmiku i w interpelacjach na pewno wystąpię z zapytaniem do marszałka, żeby mi potwierdził, że do 2018 ta obwodnica, tak jak tutaj obiecywał, że ta obwodnica powstanie.
Tak powiedział.
Zobaczymy, czy to potwierdzi mi na piśmie w odpowiedzi na moją interpelację. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeśli Państwo mają jakieś pytania, to bardzo proszę. Zaraz po spotkaniu z Państwem udajemy się do pana burmistrza Jerzego Kulaka. Skądinąd w swoim czasie pamiętam też jego ojca, pana senatora Kulaka. Także widać, że się takie dynastie w Polsce tworzą. Ja jestem za tym, żeby było jasne, jestem za tym, to jak powiem, doświadczenie polityczne może przechodzić z ojca na syna. Zresztą jak widać.
Wspomniał, mogę?
Ladies first. Pani ma pierwszeństwo, absolutnie.
Wspominał Pan, że będzie rozmawiał z burmistrzem na temat kartodromu. Mógł Pan przybliżyć, na czym miałaby Pana działanie polegać?
Tak. Znaczy ja będę tutaj listonoszem, przekazicielem informacji, które no przed chwilą dosłownie mieliśmy spotkanie z przedstawicielem 20 paru rodzin, ludzi mieszkających wokół toru, którzy narzekają na olbrzymie spiętrzenie hałasu i że to jest dla nich poważny problem.
Mhm. Mhm.
I no, jako przekażę to panu burmistrzowi, wpisując mu do sztambucha, z pytaniem, jak ten problem należy rozwiązać, bo przecież, że tak powiem,
A jak pan może pomóc ten problem rozwiązać?
wie pan, przepraszam bardzo, ale europoseł w moim job description nie ma, że tak powiem, w moim portfolio nie ma tego typu problemów, ale jeżeli do mnie jako europosła przychodzą mieszkańcy, jeszcze słyszymy o tym, że poseł na Sejm, akurat Platformy Obywatelskiej, zgłosił interpelację, której celem, tego się dowiedziałem lata referą, nie jestem tu specjalistą, dowiedziałem się w tym momencie, nie sprawdzałem tego, interpelację, której celem jest zwiększenie mocy używanych tam tych
Mhm.
Silników.
go-kartów, tak, to zapewne dla tych rodzin, 20 paru, które teraz stworzy stowarzyszenie, będzie jeszcze większy problem z tego tytułu.
Mhm.
Ja podkreślam, tu nie chodzi o to, żeby cokolwiek, nie wiem, zamykać czy ograniczać komuś działalność, bo skoro to się cieszy powodzeniem, to z jakichś powodów, ale chodzi o to, żeby pogodzić interesy, że tak powiem, środowiska sportowego, ludzi, którzy czerpią rozrywkę, ze środowiskiem mieszkańców. No i myślę, że o taki konsensus, taki kompromis warto zabiegać i będę mógł tym pomóc, no to się będę bardzo cieszył. A sprawa wyniknęła dosłownie, nie planowałem tego, w agendzie mojej rozmowy z panem burmistrzem Kulakiem. Od początku była kwestia obwodnicy. Nie ta sprawa, no ta sprawa wyniknęła dosłownie na zasadzie interwencji.
Mhm. Jeżeli chodzi o obwodnicę Krajowej 434, drogi wojewódzkiej 434, uważa pan, że słowa pana marszałka Woźniaka to są gruszki na wierzbie?
Cieszę się, że padły. Szkoda, że padły w kampanii wyborczej, bo to zawsze jest trochę tak, jakby ktoś nagle zafałszował grę na pianinie. Gdyby te słowa padły Parę dni po wyborach samorządowych, parę miesięcy po wyborach samorządowych 4 lata temu, gdy pan w trakcie kadencji, a nie przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, sprawa byłaby czysta. Ale żeby było jasne, ja zrobię wszystko, żeby powiedzieć wraz z panem radnym, sprawdzam i będę wspierał to, żeby ta obwodnica powstała w ciągu najbliższych 4 lat. Rzecz w tym, że jeżeli dzisiaj zaczepiają mnie ludzie, także w Gostyniu i rozszyfrowują skrót partii pana marszałka PO Puste Obietnice, no to po 7 latach rządzenia przez tą partię i jak słyszeliśmy o różnych inwestorach z Kataru, którzy mieli ratować polskie stocznie i setki obietnic, to choć nie składał ich pan marszałek Woźniak, no to jednak reprezentuje pewną formację, która w takich obietnicach się wyspecjalizowała. Stąd budzi to, powiedziałbym, zasadę ograniczonego zaufania. Ale jeszcze raz podkreślam, tak jak mówiłem publicznie o tym już na różnych konferencjach, że będę wspierał, i mówiliśmy także o tym razem z panem radnym, że będę wspierał i z szefem klubu radnych PiS w Sejmiku, panem radnym przewodniczącym Czerwińskim, że będę wspierał to, co pan marszałek przygotował do Brukseli, gdy chodzi o projekty. Mimo że wiem, że niektóre z tych projektów są sprzeczne z priorytetami Unii Europejskiej, gdy chodzi o szpital dziecięcy, szpital Matki Dziecka w Poznaniu, bo Unia Europejska nie daje kasy na służbę zdrowia. Niestety, ja żałuję, ale to fakt, ja to wiem. W związku z tym, nawet jeżeli to sprzeczne z tymi priorytetami i będzie trudno ugryźć ten temat, to ja będę jako europoseł te projekty popierał, bo jest to korzystne dla regionu. Zostało to ustalone przez Sejm i będę to popierał, aczkolwiek bym sugerował na przyszłość, żeby może projekty były na przyszłość, podkreślam, bardziej zakorzenione w priorytetach, no bo jeżeli słyszymy, nie ma jeszcze decyzji w tej sprawie, jeżeli słyszymy o pomyśle, żeby brać pieniądze na Poznań, żeby było jasne, tak, na Poznań, na trolejbusy w Poznaniu, <laughs> a kiedy Unia Europejska więcej niż niechętnie daje pieniądze na trolejbusy w aglomeracjach, gdzie są tramwaje. No więc to od razu zmniejsza szanse realizacji danego projektu. Rozbudować sieć tramwajową jak najbardziej. Natomiast branie pieniędzy na trolejbusy w mieście, gdzie są tramwaje, jest tak samo ryzykowne, jak przykład zupełnie nie z tego regionu, jak branie pieniędzy na drugie lotnisko, chociaż pierwsze mieści się kilkadziesiąt kilometrów dalej, no kwestia Gdyni i Gdańska, prawda? Więc po prostu no, warto o tych rzeczach wiedzieć, żeby później nie przestrzeliwać swoich pomysłów, swoich projektów. Ale te projekty, które są, zostały przyklepane przez Sejmik, chociaż nie we wszystkich szczegółach, będę wspierał. Także ten projekt, który będzie dotyczył obwodnicy w Gostyniu, a panu marszałkowi życzę, żeby ten projekt realizował. Nie wiem, skoro kandyduje.
Jakiś wpływ na rządzenie państwem, że jest za mała przenikalność władzy do narodu. Za mała, jak do tej pory. Bo nawiązuję do poprzednich wyborów. Tutaj w Gostyniu pojawiają się osoby, zdjęcia takie czy inne osób, i tam czy z PO, czy z PiS-u, czy stąd, czy zowąd. Ja osobiście tej osoby do tej pory nie widziałem, ani nie słyszałem. To jak ja na taką osobę mogę głosować? Czy
Ryszard Czarnecki apeluje, żeby nie głosować na małe partie, bo szkoda głosów.
No więc właśnie o to chodzi.
Jeżeli się komuś podoba w Polsce służba zdrowia i się komuś podoba sytuacja gospodarcza i to, że setki tysięcy Polaków wyjeżdżają z kraju i że jest duże bezrobocie, to nie głosuje na Platformę Obywatelską. Jeżeli to się, co robi władza, nie podoba, lub to, co władza powinna robić, a tego, czego nie robi, się nie podoba, no to wówczas powinien głosować na Prawo i Sprawiedliwość. Ale oddawanie głosu na małe partie jest kompletnie, w moim przekonaniu, bezsensowne, bo szkoda głosu. Natomiast tutaj, czy to będzie głos na Ryszarda Czarneckiego, czy na Marka Sowę, czy na panią Jemielity, anglistkę z Poznania, to są to głosy na listę i każdy z tych głosów się liczy. No, później oczywiście do Europarlamentu wchodzi ten, kto tych głosów otrzyma najwięcej z danej listy. Co do pierwszego, to absolutnie podzielam pana opinię. Tak, sympatycznie.
Mały, ale kontakt był, ale pozytywny, nie?
Tak, tak, jak najbardziej pełen szacunek, eskapady, także proszę się kłaniać ode mnie.
Pozytywny. Tak. A potem była też wizyta prezydenta Kaczyńskiego w Mongolii, ale chyba bez pana, nie?
Bez.
Bez, bo to ojciec wspomina.
Jeżeli chodzi o kwestię obwodnicy, rzeczy, chyba wybory samorządowe za pasem, europejskie są tak forpocztą.
Prosimy, prosimy. Dokładnie, dokładnie.
Niezależnie od wyników, deklaruję gotową współpracę.
Dokładnie. Ja z mojej perspektywy, no przecież ja nie będę udawał, że jestem prawicowym fanatykiem, tak?
Ja wiem.
Bo chwilowo apolitycznym, bo będę sobie mi tak trochę dalej.
Marka może pan słyszałem.
No, przy Marku jestem, tak? No bo ja u niego pracowałem, współpracujemy, jestem też.